Hola, muy buenas. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język Hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj temat urodziny. Zapraszam. Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to sto procent online'owo i robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Dzisiaj rozłożymy na czynniki pierwsze temat urodzin, czyli nauczymy się, jak zapytać kogoś o urodziny, no i jak to jest z tymi urodzinami w Hiszpanii. Preparado? Preparada? Empezamos! Jak zadać komuś pytanie? Kiedy? No właśnie. Bądźmy ze sobą szczerzy. Jak pytasz kogoś po prostu o urodziny, czyli kiedy obchodzi urodziny, to jakie pytanie od razu nasuwa ci się w głowie? Czy nasuwa ci się pytanie, kiedy są twoje urodziny, czy nasuwa ci się pytanie, kiedy masz urodziny? Bo ja z doświadczenia widzę, że bardzo często pytanie, które nasuwa się nam w naszych głowach, a wiem to, ponieważ robimy kalkę językową, to jest pytanie, kiedy masz urodziny? Raczej w naszych głowach nie pojawia się pytanie, kiedy obchodzisz urodziny, kiedy są twoje urodziny. Czasami tak, ale bardzo często jest to pytanie, kiedy masz urodziny? I niestety to pytanie powoduje, że robimy największy błąd językowy. Bo chcemy sobie tłumaczyć to pytanie z czasownikiem tener, a niestety jeśli chcemy zapytać, kiedy masz urodziny, czyli kiedy świętujesz, kiedy obchodzisz, to musimy zadać zupełnie inne pytanie. I to pytanie, które będziemy zadawać, brzmi następująco. Oczywiście przetłumaczę je jeden do jednego. Kiedy jest twój urodzin? Dokładnie tak, bo pytanie brzmi następująco. Cuando es tu cumpleaños? Pamiętaj, że zawsze możesz pobrać kartę pracy i zobaczyć, jak to wszystko wygląda na papierze i na pewno będzie ci łatwiej. Zajmiemy się każdym słowem po kolei. Cuando oznacza kiedy. Es, czyli jest. Tu cumpleaños, twój urodzin. Domyślam się, że to słowo cumpleaños trochę ci brzmi to S na końcu, liczba mnoga, to dlaczego nie mogę zapytać, kiedy są twoje urodziny? Otóż dlatego, że słowo el cumpleaños jest to słowo, które wygląda, jakby było w liczbie mnogiej, ale jest liczbą pojedynczą. Kiedyś nagram zupełnie osobny odcinek na ten temat, ale nie dzisiaj. Musisz mi po prostu uwierzyć, że słowo el cumpleaños, tak jak już powiedziałam, el cumpleaños ma rodzajnik z przodu el, czyli jest w formie męskiej i jest w liczbie pojedynczej. Natomiast po hiszpańsku zadajemy pytanie, kiedy jest twój urodzin i spróbuj sobie w ten sposób zakodować to pytanie. Wymaż w ogóle ze swojej głowy pytanie cuando tienes, bo to nie jest zbyt naturalne pytanie. Pytanie to wydaje się bardzo proste, ale kiedy mamy z miejsca zadać komuś pytanie, to bardzo często wciskamy tam czasownik tener. Nie chcemy go tam widzieć.
Chcemy usłyszeć pytanie ¿Cuándo es tu cumpleaños? Oczywiście może być forma krótsza, ¿Cuándo es tu cumple? Na ten temat też będzie podcast, na temat jak często Hiszpanie lubią używać skrótów, ale nie dzisiaj o tym. Dzisiaj zajmujemy się urodzinami. Ponieważ znamy już miesiące, to spokojnie możemy dać odpowiedź. ¿Cuándo es tu cumple? Mi cumple es en abril. La forma un poco más natural. Mi cumple es en abril. Mi cumple es en abril. Ty wstawisz sobie swój miesiąc tam i powiesz mi cumple es en, mi cumple es en. No właśnie, i w jakim miesiącu? Cuándo es tu cumple? Spróbuj odpowiedzieć na to pytanie. Muy bien. Entonces, mamy kolejne pytanie, kolejną odpowiedź. Co najważniejsze? Otóż kwestie kulturowe. Jeśli składasz komuś życzenia i jesteś na tym etapie językowym, no to nie masz co poszaleć. Ale na pocieszenie powiem Ci, że Hiszpanie bardzo często składają zwykłe życzenia, takie po prostu wszystkiego najlepszego i nie rozwodzą się za bardzo nad życzeniami. Oczywiście nie wszyscy. Pamiętajmy, że język hiszpański i w ogóle język jest organizmem żywym. To nie jest jak dwa razy dwa jest cztery, więc to, że ja dzisiaj Ci powiem, że nikt nie składa tak życzeń, to nie jest prawdą. Z tym, z czym ja się spotykałam i tak jakie moje jest doświadczenie, bardzo często Hiszpanie po prostu składają życzenia dwuwyrazowe, jednowyrazowe i to jest wszystko. Ale to jest pocieszające dla Ciebie, ponieważ nie musisz się uczyć długich życzeń i zresztą nie masz jeszcze do tego podstaw gramatycznych, aby złożyć obszerne życzenia. Jak składamy życzenia komuś? Możemy to zrobić na przykład na dwa sposoby. Feliz cumpleaños, feliz cumpleaños, czyli wesołych urodzin, szczęśliwych urodzin, czyli po prostu wszystkiego najlepszego, albo felicidades. Felicidades, czyli też wszystkiego najlepszego, szczęścia. Felicidades też może być troszeczkę przetłumaczone, ale to w innym kontekście jako gratulacje. Natomiast takie życzenia możesz komuś pisać już spokojnie es em esem, WhatsAppem, życząc mu właśnie wszystkiego najlepszego. Fajnie byłoby nauczyć się piosenki sto lat, sto lat. Fajnie by było potrafić zaśpiewać z innymi osobami właśnie sto lat, więc polecam Ci bardzo gorąco. Zostawię Ci link do tej piosenki, którą ja najbardziej lubię, która wydaje mi się najbardziej żywa i taka, że jesteś w stanie się nauczyć tej piosenki. I uwaga, życzenia składamy Feliz cumpleaños, ale jak usłyszysz w tej piosence, tam będzie cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Już wystarczy mojego śpiewania. Myślę, że lepiej będzie, jeśli usłyszysz piosenkę i po prostu nauczysz się tej piosenki na pamięć. Warto ją znać i warto wiedzieć, jak brzmi, bo czasami może się zdarzyć, że wszyscy w restauracji albo w barze wstaną i zaczną śpiewać.
komuś obok ze stolika, albo po prostu tobie, bo przyjdzie kelner z jakąś małą świeczuszką i małym deserkiem, gdzie wszyscy staną i po prostu zaczną śpiewać ci sto lat, sto lat, no i fajnie byłoby chociaż poruszać ustami, <laughs> a nie udawać, że wiemy, co śpiewają. Także polecam Ci bardzo serdecznie, żebyś znalazł opis do tego podcastu, a jeśli nie, jeśli nie możesz znaleźć, bo wiem, że nie na wszystkich platformach da się znaleźć dokładny opis podcastu, to zapraszam Cię również na YouTube'a. Na YouTubie wrzucam wszystkie odcinki moich podcastów wraz z linkami, z opisami lub po prostu możesz pobrać też kartę pracy, gdzie właśnie rozpisałam Ci i pokazałam, jak wygląda to pytanie, który wyraz co oznacza i jest tam też link do piosenki właśnie sto lat, sto lat, czyli Cumpleaños Feliz. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że już będziesz wiedzieć, jak odpowiedzieć na pytanie, kiedy jest Twój urodzin i nie będziesz już mylić go z żadnym innym czasownikiem ani z żadnym innym pytaniem i będzie Ci łatwo złożyć komuś życzenia i zaśpiewać po prostu sto lat. Szybki sparring na koniec. Como se dice en español? Wszystkiego najlepszego. Dwuwyrazowa wersja. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Wszystkiego najlepszego wersja jednowyrazowa. Felicidades. Felicidades. Kiedy masz urodziny? ¿Cuándo es tu cumple? ¿Cuándo es tu cumple? Moje urodziny są w kwietniu. Mi cumple es en abril. Mi cumple es en abril. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Nawet nie wiesz, jak bardzo wzniosłam się na swoje wyżyny i w miarę zaśpiewałam coś. Naprawdę z moim śpiewaniem jest bardzo źle, więc wybacz, jeśli brzmiało to okropnie. <laughs> Mam nadzieję, że zapadnie Ci to w głowie i po prostu zostanie gdzieś tam wypalone w odpowiedniej szufladce i będziesz pamiętać, jak brzmi sto lat, sto lat po hiszpańsku. Es todo por hoy. Muchísimas gracias. Hasta luego.